Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z Manor Lords. W bonusowym odcinku, w którym będziemy dalej się rozwijać. Nagrywam to od razu po nagraniu poprzedniego odcinka. I skończyliśmy na rozbudowie osady. Oraz na tym, że bot przyjmuje nam tutaj obok przy, os, znaczy osadę, no teren. Oraz zdobywamy punkty. Dobra. I pójdziemy w korzystny, korzystniejszy handel. No jest to zbyt O P, moim zdaniem. Oraz wypadałoby zmienić nazwę w końcu. W trzecim odcinku dopiero zmieniamy nazwę osady. Więc bierzemy to i zmieniamy nazwę osady na... No, nie wiem, jak ją możemy nazwać. Nie, dobra. Bo, bo nie będę mógł tam już nigdy pojechać. Może napiszę miasto, które, do którego nie zamierzam jechać. Bo to okaże się, że do Bydgoszczy będę kiedyś musiał pojechać. Dobra, mamy Bydgoszcz. Ej, ale ładne domki, szczerze. Te ulepszone. Więc dobra, niech się tutaj rozwijają. Jedzenie mamy. Nawet z mnóstwo tego jedzenia mamy. Tutaj handel jest. Dzisiaj się skupimy głównie na handlu, więc no... Trochę będzie ogarniania, ale da się. Coś, coś porobimy. E, tylko trzeba tu ulepszyć. Tutaj co miałem zrobić? A, tutaj miałem tego. Warsztat łukarski zrobić. Żeby już łuki robić i tutaj do naszej armii dodać łuczników. Pierw musimy mieć armię, pierw musimy mieć ludzi w ogóle, żeby stworzyć armię. Oraz musimy wybudować takie miejsce jak posiadłość... Yy, gdzie to jest? To jest w administracyjnych. A nie, muszę mieć skromną wioskę, a ja mam pokaźna wioska. Czyli mogę to wybudować. Tak, tylko potrzebuję tego. Zasobów. Desek w tym wypadku. No to dobra, to niech popracują, powybudowują tutaj wszystko. Zostają tych trzech ludzi, żeby tutaj pobudowali to wszystko. O, warsztat łukarski.
No i będzie. Okej. A co jest potrzebne do następnego poziomu? Dachówki. A da... A glinę mamy tutaj. No niedużo tej gliny, ale można tutaj ją wydobywać za ten czas. Ktoś tutaj popracuje, później zabierzemy go stąd. No i będzie. O, widzimy, że tutaj ktoś już przyjechał handlować z nami. Ech, no. O, chyba już jedzie tutaj. Nie, gdzieś indziej. Za niedługo będzie trzeba zabrać tych ludzi. O, można już zabrać jednego pracownika, o. Tutaj oni już pozbierają resztę, niech oni tutaj ulepszają te budynki. Bo na tym mi zależy, żeby je poulepszać szybko. Nie wiem, do tartaku można jedną osobę dać. No, znowu nowa rodzina, kurczę, za dużo mam już tych. Trzeba więcej domów teraz porobić, a nie więcej, a nie ulepszać te domy. O, coś takiego. No i ten budynek trzeba jakoś, nie wiem, usunąć, czy coś zrobić. No i w sumie nie jest to jakiś głupi pomysł, można coś takiego też zrobić. No, tylko coś takiego, no. Kurczę, ile ja mam już pracowników, e. Dobra, budujcie to szybko wszystko i pracujemy. O, tutaj nowych leśników trzeba. Nie wiem, do, do składu damy idą... Yy... O kurczę, ej, skład trzeba ulepszyć, dobra. Najważniejsze, ulepszcie składowisko i trzeba ulepszyć też spichlerz, bo widzę, że się kończy. Tutaj miejsce w spichlerzu. Tak, ale bardzo szybko się rozwinęliśmy, widzowie. W sensie bardzo dużo y, mieszkańców tutaj poprzybywało. No w końcu budujemy nową tutaj, nowe dzielnice, nowe wszystko, to nic dziwnego, ludzi zachęciliśmy po prostu. No i coraz więcej straganów widzę.
Moim zdaniem chyba trzeba więcej tych. Y, y, to w logistyce było, logistyka. Trzeba to zrobić i tutaj gdzieś obok magazynów to wybudować. Niech to szybko wybudują.
Come on, laddie.
Duży skład powstał. Spichlerz. Tutaj będzie trzeba za chwilę ulepszyć, ale niech to skończą, no. Wybudujcie, bo tu trzeba po prostu więcej wołów, bo tutaj za dużo pracy jest. No i nowa rodzina znowu. Najwyższe. Budujcie. Oj, nowy stragan powstał z jedzeniem znowu. Jakiś. Straganów popowstaje tutaj sporo. Jeden. I tutaj można tak oszukać. A nie, nie można, kurczę. Myślałem, że można wziąć dwa tak. Kiedyś się dało chyba. Chociaż nie wiem. Hmm. I tutaj chciałem mieć warsztat kaletniczy. Okej. Bo on zaspokaja po dwie poprze-, w sensie potrzeby ubrań. Od razu z tym, w sensie no na drugi poziom. A buty są najprostsze do zrobienia. Pora żniw zakończona, odkrywka. O właśnie, odkrywkę zrobiliście. Nie wiem, to niech ktoś tutaj popracuje. Nie wiem, tak dwie rodziny. A właśnie, ja mogę iść w nieskończone żelazo. E, właśnie, to trzeba to odkryć, czyli to, czyli dwa punkty następne idą tutaj, w tą stronę. Nic innego.
I gave the old ox a handful of old rags. He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
No za chwilę kolejne, weźmiemy kolejnego woła. Pełny magazyn. I się bałem, że to jest pełne, ale tutaj jest tylko. Okej. Dobrą logistykę musimy mieć, żeby to wszystko magazynować. Dobra, za dużo drewna już. Można zmniejszyć trochę. Wprowadza się kolejna rodzina. Dobra, tutaj do magazynu oni pójdą. I do składu tutaj, w sensie do spichlerza. O, i nowy stragan widzę, że się wybudował. Z opałem. No przyda się, jak oni nie umieją transportować sobie opału, to przyda się więcej. No i kolejny wół. Nie no, mamy fina-, mamy przez to pieniądze, przez ten obóz, że został. No i on tu jest nadal. Ta może? Dobra, robimy to, co, to, co robiłem ostatnio. Zastąp, tak.
Y, czyli... No szybko, zbierzcie się. Nie zdobywam regionu, ja tylko zabieram. Zobaczymy, czy... Nie, nie ma żadnej wojny, dobra. Zabierzmy pieniądze po prostu stąd. No i kolejne pieniądze przyszły. Nie można rozwiązać na... Okej. Teraz, teraz. Kurczę. Dobra, idźcie do pracy. Nowe kompanie najemników. Odkrywka, dobra, wydobują to. Do spichlerza mieliśmy dodać nową osobę i tutaj też mieliśmy dać... Yy, tutaj w przemyśle to jest gliniane piece. O, żeby tutaj wypalać obok. Jakoś, coś takiego można zrobić. Chociaż tutaj jest taka dzielnica przemysłowa, tu wszystko się dzieje. No i dobra, to tutaj zróbmy. W ogóle wszystkie domy się poulepszały już? Te, co chciałem? O, warsztat y, tutaj niech powstanie. Tu może coś innego dać, tu może kowala damy później. O, tu można dać właśnie kozy.
Don't be shy, good sirs and ladies.
A tutaj... Jakieś, o. Jakieś warzywka niech pohodują. No i będzie sporo. Gliny mamy już sporo, dobra. Powstał już? Piec do gliny. I tutaj damy dwóch, e, dwie rodziny, żeby to tutaj wypalały.
Try to carve me.
Nie wiem, pod jakim przyciskiem jest ta, e, coś takiego, że można sprawdzić, które budynki są ulepszone, a które nie. Znowu dużo do budowania dałem. Zobaczymy, jak sobie poradzą z tak dużą ilością budynków do wybudowania.
Coś tutaj, coś. Mało na, mało rzeczy na opał. Dobra, trzeba będzie tym się zająć. Ostrożnie trzeba iść, jeżeli chodzi o sprzedaż opału. O, tutaj można pobudować. Tu jeszcze taka dróżka mogłaby być, ale... W sumie? Coś takiego? O, taka dróżka sobie. I tu domki też powstają.
Why do I have to carry this alone?
No i zima. O, można już kościół nawet ulepszyć, bo mamy już cegły, tak? Gdzie są te cegły? Buty mamy. Ej, no już dużo cegieł mamy, dobra. Ulepszamy kościół, naj... najważniejsze. I przy okazji zobaczymy, czy domki mo- Nie, domków nie możemy, bo musimy mieć jeszcze karczmę. A żeby karczmę mieć, trzeba mieć słód. A żeby mieć słód, potrzebujemy mieć jęczmienia. Mhm. A to w handlu chyba można. Ile kosztuje jęczmień? Kurczę, dwa. Musielibyśmy sprzedawać coś, czego inni nie mogą mieć. Sprzedajemy wosk albo coś takiego właśnie. Ja chyba nawet y, pszczół nie robiłem, a mam przecież odblokowane pasieki. Trzeba je tylko pobudować.
We all know what that means.
Nie wiem, tu jedną pasiekę można wybudować i drugą, żebym nie zapomniał, że gdzieś jest. Tutaj obok składu. O. I tutaj poprzydzielam po jednej rodzinie i będziemy sprzedawać to. Co tutaj w ogóle planują? Do... A czy... W ogóle ciekawe, co będzie dodawane w kolejnych aktualizacjach do, do tej gry. No, zapis zakończony. Zobaczymy, jak tu będą budować. Jaki tu będzie kościółek wybudowany. Zobaczymy, ile już łuków mamy. O, dopiero teraz są, bo je, nikt w tym domu nie mieszkał. Aha. Dobra, dopiero teraz łuki będziemy robić.
Old rag.
A tu kościółek jaki wybudowali.
He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
Ej, ładnie to wygląda.
O, no i mamy wpływy. No i można tu więcej ludzi zatrudnić i kościół będzie miał większy poziom tam. Coś takiego. A, trzy rodzaje jedzenia. A ile macie? Raz, dwa. Aha. No. Pasieki. Tutaj powstała pasieka? Tak, tutaj. No to jednego tutaj i tutaj będzie trzeba. Tutaj też jeszcze jedno. Dobra, niech się ulepszają tutaj domy. Widzę, że łuki już też są tam robione. Kolejne domki, chociaż już mamy nawet za dużo tych domów, bo... Aha, dobra, tu nie, bo tutaj są... Coś takiego można zrobić. Bo tutaj jest kamień, żeby go nie zniszczyć.
Gave the old office a handful of uncold crack. He spat it in my face and tried to carve me.
O, coś takiego zróbmy. Ostrożnie tu trzeba. A tutaj powstanie posiadłość. Gdzie on? Tutaj w administracji, o. To. Tutaj wieżyczkę taką damy. Już nie można, co nie? Limit osiągnięty. Dobra, to tutaj coś takiego wybudujemy, nie wiem. To jest dekoracyjne, to wiem, o. Tutaj można takiego poborcę podatkowego z tyłu wybudować. Oj, coś... Kurczę, dwa wybudowałem w jednym miejscu. Widać to? Ej, w sumie tak tego nie widać, a to daje dużo, dobra. Aha, nie można. Jak usunąć? O, coś takiego. Niech się wybuduje. Tutaj taka dróżka tu już jest, dobra. Taka posiadłość niewielka.
Nie, ale to już wygląda jak potężna wioska. Tutaj coś się tutaj dzieje. Rozbudowa jest. Wprowadza się rodzina. Czy ile tych rodzin już tutaj jest? Ile tej gliny zostało już wydobyte? Aha. Już nie ma gliny. No to pozostałości zostały tutaj. Nie wiem, tutaj do... Tutaj potrzeba dwóch. No to tutaj niech pójdą. No i... Wy też już nie macie gliny tutaj? No nie macie, nie możecie wypalać. No to wy też, no. Nie wiem, piec zostawię, będę kupował może glinę, to będzie. A was mogę wać tutaj do magazynu dać i tutaj do składu. Nie wiem, będziecie targ otworzycie własny czy coś. Jak wykonano misję? Rozbójnicy są blisko. Już minął rok? O kurczę, ja sił nie mam. Zbroj. O kurczę, ja wojska zbytnio nie mam. Dobra, szybko budujcie posiadłość. Najważniejsze. Ile mam kamienia? Budujcie posiadłość, to najważniejsze jest, bo oni dają dodatkową armię. Nie zauważyłem, że armia już idzie. I ja cię, to mamy bitwę tutaj w dzisiejszym odcinku. A ja tego nie zobaczyłem. Dobra, szybko. Bo pieniądze. Nie no. Oni podchodzą coraz bliżej, tak? E, kompanie najemników, kompanie najemników, właśnie. Aha, ze skarbca to idą fundusze. Dobra, to nie stać nas. Kurczę, jeżeli nas spalą, to nie będzie ciekawie. E, jak tutaj? Drwa. Tutaj więcej. Nie wiem. O. No budujcie to, bo tutaj idą już. Ile? Kurczę, kamienia i drewna tutaj nikt nie zanosi. Dobra. Trzeba działać, trzeba już zbierać. Kurczę, ale niepokoi mnie to, że nie mamy tych.
Mm, że nie mamy tych tutaj, ojeju. Jak oni się nazywali? Tych z posiadłości, którzy będą nam bronić. Już nie zdążymy zbytnio. Nie no, mogą coś próbować pobudować jeszcze, ale... Za późno się zorientowałem. Dobra, bo tutaj trzeba już... Zwołuję armię. Szybko, szybko, szybko. E, wy podbiegniecie tutaj, się ustawicie. Jest nas jeszcze mało, to jest problem. I łucznicy, szybko, szybko.
Shoot at will! My lord! Move quickly! Run! My lord!
Dobra, nas jest po prostu za mało tutaj. Aha, już podbiegają. Tej kobiety coś pracują, ale tutaj już trzeba się naszykować. Właśnie, zejdźcie z góry, o. Zróbcie coś takiego, o, tutaj się ustawcie. A wy na górze się ustawcie, o. Jaki wy macie zasięg?
Your orders! Move quickly!
Powi- nie powinienem robić tutaj... Kurczę. Nie powinienem robić tutaj pod miniaturkę, ale chcę z ciekawości... Chcę z ciekawości po prostu mieć taką miniaturkę, o. Że ten... Że właśnie będziemy walczyć tutaj. Nawet wezmę już sobie zapiszę to, żeby przez przypadek tego nie usunąć. No i mamy miniaturkę i trzeba tutaj iść. Walka. Natarcie. Łucznicy, daj, dajcie z siebie wszystko. Szybko biegnijcie. Tutaj od tyłu, żeby im plecy zrobić. Dobra, i strzelać. Bo już nasi umierają tutaj. W plecy im strzelać. Żeby jak najwięcej zabrać.
O kurcze, ale tutaj wbiegli. Tutaj od tyłu są. Dobra. Udało się. No nie, tutaj jeszcze mamy. Gdzie są? Tutaj, po tej stronie. Jest, udało się. Tylko oni idą do naszej wioski, ej. Podróżnik tutaj idzie, tu było pole bitwy, właśnie uciekają. Rozbójnicy uciekają od nas, dobra. Tylko nie spalcie nam wioski. No jak poza? Mo- teraz można, co nie? Tak. Dobra, i wróćcie. Straciliśmy sporo ludzi, bo mieliśmy chyba dwudziestu, a zostało osiemnastu, dwunastu zabitych. Tam ciała będą leżeć, co nie? Tak, tutaj na drodze. Jocie, ale masakra. No cóż, pewnie znajdą się szabrownicy i to będą okra- zabierać, okradać ciała. A nasza gospodarka trochę się zatrzymała za ten czas. No ale dobra. I teraz dopiero już tutaj powstaje. O ile ludzi tutaj idzie.
He spat it in my face.
O tutaj pole sobie mają. Dobra. Damy radę jakoś. O kurczę, ej, ale skóry. Ale skór tutaj brakuje. O i powstanie tutaj. I będziemy mogli rekrutować tych, że... Jak to są? Szlachcice. Co nie? Tak oni się nazywają? Świta. No, uznajmy, że to szlachta. Ja cię, to można dokupić. O właśnie, dokupmy sobie, jak już mamy. Gdzie się dokupywało? Czy to za prawdzi... Ulep zbroję? A to w skarbcu było, aha. Wczesnym dostępnie zablokowany, dobra. Tu mamy tylko pięciu, ale zawsze by coś to dało. Można, pod... Można teraz podatki dawać. Dziesięcinę na piąty poziom, a to na dziesiąty, żeby podatki gruntowe. No słuchajcie, no trzeba jakoś zarabiać. O, i możemy... Ty region możemy zdobyć. To może to zdobyć, bo glina tu jest. Weźmy to zdobądźmy. Tylko poczekajcie, bo to może... Tu się... No film już jest trochę trwa, więc może to na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. W następnym odcinku pójdziemy zdobyć ten region i zaczniemy tutaj rywalizować z, z botem o tereny. Więc, widzowie, Tutaj, tutaj chcę po prostu zrobić coś ładnego. O. Więc widzowie, tu macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!